No i siemaneczko. Ja dzisiaj nadaję z trochę innej scenerii niż zwykle. Wczoraj się naoglądałem dębowego, tam sreber z wody nawyciągał. Godzina po 15 sobie myślę, lecę. Amfibio, mała cewka, 24. No i co, do pierwszego sygnału. Pierwszy sygnał amelinium. I drugie amelinium. Jest zryweczka. A jak na razie same amelinium. No i patrzcie, jest sreberko. Takie serduszko. Wisiorek. Eleganckie. Ale dobrze, że wyrzuciłem całą kubkę na brzeg, bo ono by mi przez sito przeleciało, takie malutkie. Jest elegancko. Lecimy dalej. No i mamy pierwszy pieniądz, 20 groszy. Ale coś czuję, że będzie mega, nie? Drugie srebro. Znowu zawieszkę. Jakaś bozia pewnie będzie, taka panierka. Jest mega, mega. Patrzcie, wyrzucam sobie tak na brzeg, bo tutaj przy linii brzegowej chodzę, bo strasznie dużo kamieni poodsłaniało tutaj, zresztą widać jak podmyte, że wyrzuciłem i widzę następny pieniądz i następne 20 groszy. Ten cały brzeg kamienisty trzeba tutaj przechodzić. Tutaj się fanty ostały. I następny fancik. Żeton do budki telefonicznej. Ale tam w tej dziurze jeszcze jeden jest sygnał. No i ten drugi sygnał to kluczyk. Następny sygnał 10 groszy. I następny sygnał 10 ziko z PRL-u. Powiem wam, że tą miejscówkę robię już trzeci rok. Wyszło mi tu naprawdę dużo złota, obrączki, dużo srebra, monet to garściami. Jest to taka dzika plaża nad Zalewem Szczecińskim. Tam mamy Szczecin. A tutaj takie dzikie plaże są. Naprawdę mnóstwo fantów tu wychodziło. Z tego co widzę, wychodzi dalej.
I dwa ziko z PRL. I następny kluczyk. I 10 groszy. I groszóweczka tym razem. I chyba 2 grosze. I 5 groszy. Normalnie powiem wam, szkoda, że nie jestem tu od rana. Trzecie srebro, kolczyk. I 10 ziko. I kolejna dwudziestka. Patrzcie, mam drugie takie same sreberko, serduszko. Komuś się chyba zerwał łańcuszek, albo to kolczyki były, nie wiem. Szukamy dalej. I dyszka. Coś mam, ale co to jest? Co to było? Nie mam pojęcia. Strasznie skorodowane. Przeczyścimy, zobaczymy. I guziczek. I 5 groszy. I 1 grosik. I tym razem 10 groszy. No i na koniec ziko. Kończę już na dzisiaj. Słońce coraz niżej. Jutro. No i podsumowanko już z domu nakręcam. Co tutaj wyszło dzisiaj? Jak na 2 godzinki to wydaje mi się, że mega. Oczywiście aluminium, 3 klucze, ołów, kapsle, tutaj jakiś nit, guziczki, to jakieś, nie wiem co to. Wygląda jak spód od procesora. Tutaj to będzie nakrętka od odznaki jakiejś. Później to wyczyszczę. Sporo monetek, współcześniaki. Tutaj żeton jeden do budki telefonicznej, 3 PRL-ki. No i fanty dnia, 4 srebra. Serduszko to jakieś, nie wiem, bransoletki chyba. Kolczyk. To będzie coś ładnego. Teraz się zabieram za ściąganie panierki. No i co, to by było na tyle. Narka.